Żenie tancerki Do jutra Od pewnego czasu zaraz po szkole gdzieś uciekasz Dokąd idziesz? Chciałam zrobić wam niespodziankę, ale już powiem Biorę lekcję tańca Dlaczego mi nie powiedziałaś? Zawsze o tym marzyłam. Nie mogłabyś zapisać i mnie? Dlaczego nie? Ty też chcesz sali? Nie. Chodź z nami. Byłoby cudownie uczyć się razem. Zgoda. Ja nawet nie wiem, co to jest balet. Kabu, mógłbyś mi wyjaśnić, co to jest balet? Nie znasz tej pięknej sztuki? Może jestem nieukiem, ale nie. Teraz ci pokażę. Patrz. Kiedy zawodnicy poruszają się po boisku rytmicznie i atakują grupą, mówimy, że to prawdziwy malet. Więc o to chodzi. Ty jesteś Josziko, a ty sali, tak? Tak, panie Matajana. Przebierzcie się i wejdźcie na salę. Raz, dwa, trzy. Noga prosta, plecy też. Mam strach, asumire. Z energią! Po co ja tu przyszłam? Paniała. Tańczy partiodety w jeziorze Łabędzim. Sali, coś ty zrobiła. Trochę mi zeszło. Zupełnie ci się pomyliło. Coś jest nie tak? Jak ty się ubrała? Cisza! Można wiedzieć, kto to jest? Przyszła się tu wygłupiać, czy nauczyć tańczyć? Jak się ubrałaś? W telewizji. Szybko się przebierz. Nauczycielka jest bardzo sroga. Co tam, przeprzecie? Byłam pewna, że wszystko dobrze zrozumiałam. Oczywiście, ten strój nie jest odpowiedni. W co ja mam się ubrać? Tak krzyczała, że nawet nie zauważyłam, jak ubrały się Sumiro i Yoshiko. Mam. Nareszcie zrozumiałam. Patrz! O nie! Znowu nie tak? Widzę, że mamy nową prima walerinę. sali jest w tarapatach. Akemi chciała tańczyć rolę księżniczki Odety, a Matayama wybrała Yumiko. Dlaczego ubrała się w strój księżniczki Odety? Odbiło jej? Skoro włożyłaś ten kostium, to znaczy, że potrafisz tańczyć partię Odety. Pokaż, jaka jesteś dobra. Nie wiedziałam, przepraszam. Dość pomyłek. Powiedziałam ci, że masz tańczyć, więc tańcz. Tańcz. Wszyscy mogą się pomylić, nie powinnaś krzyczeć. Jestem tu instruktorką tańca, a nie początkującą tancerką jak ty. Nie wymążaj się. Kostium zakłada się tylko na scenę. Chodź, dam ci odpowiedni do ćwiczeń. Dziękuję, Yumiko. jesteś bardzo miły. Balec? To jakieś czary? Skąd? To jedno z piękniejszych zajęć ludzkich. Do czego służy? Wraża radość, rytm, wdzięk, dyscyplinę ruchów. Myślisz, że Sally nie użyje czarów i zechce się trudzić jak inne?

Nie zostaniesz tancerką, jeśli nie będziesz ćwiczyła. Jaka jest wspaniała? Panna Sali, przepraszam. Nie rozpraszaj się. Zapomniałaś o dyscyplinie. Wracajcie do domu. A sali? Zostaje, jasne? Sam jej małą nauczkę, żeby zapamiętała, co to jest dyscyplina. Trzeba zobaczyć, co porabia Sali. To chyba trąba powietrzna. A, to wy, co się stało? Sali ma kłopoty. Ta wstrętna nauczycielka zamęczy ją. Biedna sali, co za nieszczęście? Nie martw się, ja tam pójdę. A no teraz powtarzaj za mną, rozumiesz? Zgoda. Nawet zabawne. Dziewczyna wszystkich poniża. Tym gorzej dla niej. Teraz jej pokażę. Czy ty mnie aby nie przedrzeżniasz? Skąd? Próbuję panią dokładnie naśladować. Tu peciara, myślisz, że jestem ślepa? To tyran, nie kobieta. Dobrze uważaj. Akemi, proszę cię, nie widzisz, że Sari jest bardzo zmęczona? Nie powinnaś jej tak męczyć na pierwszej lekcji. Krytykujesz mnie? Ale skądże? Więc cicho bądź. I nigdy nie przerywaj mi lekcji. Nauczycielka tańca nie powinna się potykać i upadać. Wszyscy mogą się pomylić, więc proszę cię, żebyś była bardziej uprzejma. Inaczej poszukam nowej instruktorki. Jasne? Przepraszam. Będziesz musiała dużo ćwiczyć i nie załamuj się. Teraz, kiedy jesteś moją przyjaciółką, będzie mi lżej. Zawsze marzyłam o tym, żeby zatańczyć na scenie teatru partię księżniczki Odety. Ćwiczę całymi dniami, tygodniami, miesiącami. Każda godzina pracy zbliża mnie do mojego marzenia. Nie mogę się doczekać dnia rozpoczęcia przedstawień.

Jak się czujesz? To moja wina, gdybym była z tobą, nie doszłoby do tego. To nic groźnego, za tydzień będzie mogła opuścić szpital. Noga szybko się zrośnie. A jest złamana. Niestety upłynie sporo czasu, zanim zacznie chodzić. A balet? Muszę zatańczyć partię Odetty. Zdaje się, że ta biedaczka nie będzie mogła tańczyć. Czy nie można przesunąć premiery o jakieś 15 dni? Niech ona wyzdrowieje. Tak ciężko pracowała nad tą rolą. Bardzo chciałbym to zrobić w sali, ale nie można już zmienić programu. Kto w takim razie wystąpi za Yumiko? A Kemi, nie mam innego wyjścia. Tylko nie ona. Tak bardzo czekałam na ten dzień. Dziś premiera. Prosiłam pana Matajamy. Bardzo Ci dziękuję, Sali, ale nie myśl o tym więcej. Kiedy nie mogę. Ostatnio, kiedy byłam sama, często marzyłam i w tych marzeniach tuż przed spektaklem... Pojawiała się wróżka i czarowała. Moja noga zdrowiała natychmiast, a ja stałam w kostumie odetty. Potem pojawiała się srebrna karetę, Knęłam nią do teatru. Zjawiałam się przed rozpoczęciem spektaklu, muzyka zaczynała grać, a ja tańczyła. Jestem wielką marzycielką, prawda? Czemu? To wszystko może się spełnić. Tato, musisz mi pomóc. Nie podejmę się tak trudnych czarów. Mamo, przekonaj go. Daj spokój. Intencje Sali są bardzo szlachetne i nie rozumiem, dlaczego odmawia się jej pomocy. Mam interweniować w czymś takim jak balet? Dobrze, o nic się nigdy nie poproszę isto. Sali, twój tata podarował mi dawno tę książkę. Daję ci ją. Pilnuj jej, ponieważ mówię o najtrudniejszych czarach. Może sama dasz radę pomóc przyjaciółce. Rób jak uważasz. Mam nadzieję, że Sali poradzi sobie bez twojej pomocy. Nie biorę za to żadnej odpowiedzialności. Nie martw się. Ale pamiętaj o jednym, Sali. Wszystkie czary z tej książki trwają tylko trzy godziny. Nie zapomnij. Dobrze mamo, będę uważała. Kochana, pójdę zobaczyć jak sobie poradzi. Niezbyt pobłażliwą matką. Muszę działać. Halo, chcę mówić ze Olem, Bogiem Wiatrów. To ja. Dziś w nocy sali wyczaruję latającą karetę. Nie spuszczacie jej z oka i nie przeszkadzać, jasne? Halo, chcę natychmiast rozmawiać z Jowiszem. To bardzo pilne. Dziś w nocy latająca kareta musi dotrzeć do teatru, niebo ma być rozświetlone gwiazdami, jasne? Chcę mówić ster psychorobinią tańca. A, to ty moja droga. Dziś w nocy tancerka zatańczy partie księżniczki odety w Teatrze Narodowym. Co, a kemi? nie, Jumiko, skąd znasz Jumiko? I chcę, żeby tańczyła doskonale. To przyjaciółka mojej córki. Liczę na ciebie. Mam nadzieję, że nikt się nie dowie. Niedługo kurtyna pójdzie w górę. A wzywałaś mnie, Jumiko? Wspominałaś coś o czarach. Wstań. Moja noga. Zejdź z łóżka i zobaczymy. Odwagi. Moja noga jest zdrowa. Musisz szybko dostać się do teatru. Spiesz się. Pamięta swoją rolę, prawda? Teraz potrzebny nam jest szybki pojazd. Musisz tylko pamiętać, że kurtyna opada o 11, zaś o 11.05 musisz być w łóżku. Nie zapomnij, Miko, o 11.5 czary tracą moc. Będę pamiętać, bardzo Ci jestem wdzięczna. Zasługujesz na to, żeby ci pomóc, bo jesteś dobra i szlachetna. I ćwiczyłaś z wielką pasją. A teraz jedź, pospiesz się, za minutę podniesie się kurtyna. Nie myślałam, że mi się uda. Królowa Anglii będzie na widowni? Jest z wizytą w Japonii, bardzo kocha balet i chce obejrzeć spektakl. Dlatego nie wyobrażamy sobie żadnych zastępstw. Szczególnie w partii Odetti. Ale nie ma innego wyjścia. Niestety to prawda. Zaczekajcie. Yumiko? Dobrze się czujesz? Oczywiście. Yumiko jest zupełnie zdrowa, może tańczyć. Odwagi, Yumiko, kurty najdzie w górę. Bardzo się cieszę, Jumiko. Króla Angli jest w Loży. Musisz zatańczyć jak najlepiej. Jest cudowna? Weź mi coś. Ale jesteś uparty. Ciekawe, gdzie jest Sari. Tam, czwarta od prawej. Działam tak pięknej, fascynującej księżniczki od DETY. To prawda, Wasza Wysokość? Wygrałaś, Miko. No Nigdy mai nie ballar. potrafię tańczyć tak jak ty. Dobra, wspaniałam. wspaniała. Wybacz mi, byłam po prostu głupia. Nie mówmy o tym. Muszę iść, wybaczcie. Dokąd? Poczekaj. Szpital, a więc to wszystko było tylko snem? Byłaś cudowna, Jomiko. O czym mówisz? O spektaklu tańczyłaś cudownie. Co takiego? Skąd znasz mój sen? Nie rozumiem. Taki sen. Przecież ze złamaną nogą nie mogłam tańczyć. Skoro jesteś przyjaciółką sali, Więc to prawda, to nie żaden sen. Widzę Piochu, że wreszcie zdecydowała się wstać. Zobacz. Poznajesz go? Tak, jest mój. Pantofelek najbardziej czarującej księżniczki od tej, najbardziej roztargnionej. Zgubiłaś go wczoraj na schodach. Widzisz, twój sen się urzeczywistnił. To wszystko prawda. Stokrotne dzięki. Jestem najszczęśliwszą dziewczyną na świecie. Widać, że Sari wszystko potrafi. I to od dawna, mój drogi. Polska Studio Publishing.